Ty siema Mercy, co ty tu robisz? Uuu, jaka biedna Mercy. Nie! A dobra, przestraszyłem się, że oni mi Reapera mają.
Ty żyjesz, Speczek, ze mną to nie umrzesz.
Nie wiem, że
<coughs>
Nie! Kto mi zabrał sombrę?
Mam ulta.
Nie no, ktoś mi zabrał sombrę. No, że ktoś gra też sombrą, nie?
Co?
O, jaka szkoda. Mercy chyba nie żyje.
Mam ulta jak coś? Ja chcę ulta dać, chłopaki. Wchodzimy, wchodzimy.
Ultik! Kurde, czwórkę walnąłem.
Co?
Gdzie jest ta echo? Dobra, wygraliśmy to. Ty.
Pierwszy tu.
Ej, plecy mamy od Reapera.
Guys.
Ej, bo mi kurna internet wywaliło, ja przeżyłem, nie?
Ja idę do ciebie, Speczek, podejdź do mnie, ja ci dam coś.
Kurna. Ej, bo mi internet na chwilę kurna wywaliło, najbardziej.
Oj, ale dałem tego klęsa. Reapera mam na plecach, ja nic nie trafiam.
Dobrze widziałem.
Debil.
Chuj.
Ucieczkaj! Ucieczkaj, nopuknik! Za duże postaci!
Co?
Co ty mówisz?
Podejdź do mnie.
Mocy, proszę.
Dawaj, lecisz!
Siemorisa.
Ty plecy. Elmoir. O, ale heada mu dałem!
A!
A wiesz, że oni giną?
Dzień dobry, ja tu pracuję dziś na kasie. Dzień dobry, pan Reaper. Ja tu dzisiaj pracuję na kasie, nie ty.
Ja od kilka, nie?
Zrobieni po prostu. A ty chodź tu, chodź tu. O, nie ciebie ściągnąłem, sorry. My bad. Ej, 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 ej. Ej, ej.
Ej, bitum Kiriko, a nie. No Rise, tylko Kiriko. Dzięki.
Sorry.
Kury, jak kampią w jednym miejscu. Co ja mam zrobić niby sombrą?
Nie, no was. Cię w łapie, no.
Oni defują.
Porąbaniec chyba jestem. Ale chyba taki dobry porąbaniec.
Idziemy na punkt po prostu, nie?
Ja chyba jestem taki dobry porąbaniec.
To ja to chyba na remis będzie, bo my czasu nie mamy.
Chyba to chłopaki. Nie.
Dominacja genetyczna po prostu.
Trochę tank diff mi się wydaje.
Oni mają Widowmaker. Widowmaker mają. Na 15 HP uciekłem.
Matla.
Lecimy!
Damatla di.
Ej, to chyba był play of the game. Dobra, ja każdego zabiłem.
Siema Damatla.
A heala potrzebuję trochę.
A jak coś, to po prostu można poczekać, aż się skończy, nie?
Można to jest tak zrobić, że umrę.
Nie ma czekania! Ja jestem jakimś, chyba jakimś jestem, no trochę bambikiem.
Czemu?
Bambarastan ganga he.
Uciekaj! Fuck!
Nie mają healerów, nie mają healerów.
Co tu się dzieje?
No wiem.
Ja mam same asysty! Jak ja dostałem z 5 asyst.
Zobaczysz, będzie taki, a poproszę montaż z każdym moim headem, którym daję.
A może...
Nie, nie może.
Ty dałem heada randomowo.
Też dałem, ale nie randomowo, to się nazywa skill.
Ty oni mają sombrę. Sombrę mają.
Nie słyszę.
No czemu na takich kurna, nie wiem, botów gramy, nie?
Sombra zaraz nam zrobi plecy. Gdzie sombra?
Sombra z...
Ej!
Oj, nie trafiłem.
Ej! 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 Ej!
Oj! Oj, ale będzie fajny montaż z hedzikami moimi. Oj, ona mnie! Ona idzie za mną! Ona idzie za mną! Oj, chłopaki.
Za chwilę potrzebuję.
Do mnie. Oj, chyba umieramy.
Sombra zabita.
Esa! Esa! Esa!
Gdzie?
Esa.
Sram! No i widzicie, chłopaki.
Pozdro.
Play of the game, oczywiście.
Jak widzisz tam plecy.